Wegańskie i bezglutenowe ciasto rządzi się trochę innymi prawami. Na pewno po upieczeniu, jakiś czas po upieczeniu, ono robi się twarde, ale poddane odpowiedniej obróbce termicznej przez chwilę czasu uzyskuje swoją świeżość, miękkość i delikatność. I to dotyczy ciast, to dotyczy chleba, dotyczy też naleśników, pierogów. Ważne, żeby sobie znaleźć takie mieszanki mąk albo gotowe, my akurat z gotowych nie korzystamy, albo sobie tak skomponować swoje mąki, żeby uzyskiwać odpowiednie konsystencje. To nie jest tak, że wymienimy 1 do 1 mąkę pszenną na przykład na mąkę gryczaną, bo nie będzie ten sam efekt nigdy uzyskany. W naszej diecie zawsze kilka rodzajów mąki zastępuje mąkę pszenną w danym konkretnym produkcie, który chcemy osiągnąć. I myślę, że to jest dobre, ponieważ uzyskujemy w ten sposób dodatkowe wartości odżywcze, a nie mamy tylko tego, co zawiera pszenica. Jeśli chodzi o konsystencję, to tutaj Jola, proszę bardzo.
Z konsystencjami jest trochę inaczej. Na przykład chleby glutenowe, ja już nie mówię wegańskie, niewegańskie, bo to nie jest ważne, ale chleb glutenowy możemy zrobić o konsystencji takiego gęstego ciasta, uformować z surowego ciasta bochenek, położyć go na blachę i upiec.
I to się sprawdzi.
I to się sprawdzi. Przy chlebie bezglutenowym musimy mieć dużo rzadsze konsystencje, więc dobrze sprawdzają się chleby foremkowe, pieczone właśnie w foremkach, wlane do środka, czyli konsystencja gęstego ciasta racuchowego gwarantuje nam, że to ciasto będzie dosyć długo później delikatne i miękkie. Oprócz tego są takie zasady, że innych mąk używamy do chlebów, innych do ciast kruchych. I przy kruchych ciastach to tak naprawdę musimy pamiętać, że mamy mąkę ryżową, kukurydzianą, ciecierzycową i ona nadaje kruchości ciasteczkom, nawet większej kruchości niż przy mące glutenowej. Ale kolejna rzecz bardzo istotna, jak nie mamy glutenu i nie mamy jajka, bo mówimy o wegańskich wyrobach, musimy czymś skleić te mąki, które są pozbawione glutenu. I my dodajemy albo siemię lniane, albo na przykład łuskę babki jajowatej zmiksowaną. I to daje sprężystość ciastu.
Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat właściwości mąk bezglutenowych, to zrobiliśmy taki specjalny odcinek, możecie na niego rzucić okiem. Na pewno Wam się to przyda. Można oczywiście też ciasta robić nie tylko z mąki, możemy używać marchwi, możemy używać ziaren soi, może być to fasola. I tutaj powstają bardzo fajne ciasta typu brownie, typu serniki. Dowolność jest tutaj naprawdę spora i to niekoniecznie muszą być tylko mąki.
W ofercie gotowych ciast, które można dostać w Atelier Smaku zarówno na miejscu w Bistro Delikatesach, jak i w sklepie internetowym, większość ciast zawiera cukier trzcinowy. Można oczywiście dostać brownie, które jest bez cukru, jest słodzony daktylami i melasą z karobu. Mamy też kilka rodzajów ciasteczek bezcukrowych. Tutaj jest taka sprawa, tak.
Owsiane i karobowe.
Tutaj jest taka sprawa, że wyznawcy diety bezcukrowej korzystają albo z ksylitolu, albo z erytrytolu. Wrzucenie kolejnego produktu do stałej oferty wiąże się z badaniami, z produkcją etykiet, z grafikami, z panią, która opracowuje te etykiety, ktoś, kto wylicza kalorie i jest to dosyć kosztowne i pracochłonne. Oczywiście myślimy o tym, jednak najczęściej takie ciasta wpuszczamy sezonowo do naszych bistro delikatesów, także bądźcie czujni, ogłaszamy na Facebooku, na Instagramie, co się w naszej kuchni dzieje na bieżąco.
Ja myślę, że warto jest zdawać sobie z tego sprawę, co jem, nie oszukiwać swojego smaku, że słodzę czymś, co jest powiedzmy słodkie, a nie daje mi węglowodanów, bo wtedy nasz mózg wariuje. Sięgamy po ciasto słodkie, ale bez cukru i organizmowi wydaje się, że dostał węglowodany i bardzo chce jedzenia, bardzo chce coś dostać więcej i wtedy dwa razy więcej jemy innych rzeczy również.
Ale też nie oszukujmy się, ciasta to są węglowodany, jakiekolwiek by one nie były, czy z cukrem, czy bez.
Czy to będą daktyle, czy to będzie syrop z agawy.
Jeśli tam jest mąka, to węglowodany są, to nie jest coś, co powinno się jadać często i dużo i wieczorem. Także od czasu do czasu mniejszy kawałek i się tak świadomie najeść ciasta.
Lepiej świadomie.
A potem trochę już ostrożniej, żeby tych kalorii dziennie nie było za dużo. Jest kilka powodów, dla których niektórzy ludzie nie jadają cebuli, czosnku, szczypiora czy pora. My należymy właśnie do tej grupy. Słyszeliśmy o tym, że nie jada się tych rzeczy na przykład dlatego, że zawierają one substancje powodujące wydzielanie adrenaliny
Ekscytanty tak zwane.
i to na przykład nie służy tym, którzy medytują. Wiemy, że są to te rośliny, które obciążają wątrobę i żołądek i niektórym to szkodzi. Dlatego w naszej kuchni stosujemy jako zamiennik asafetydę, czyli zapalniczkę cuchnącą, czyli czarcie łajno, <laughs> coś, co ma też taką nazwę, więc musiało być tutaj
Albo gumożywica.
obecne tak, na naszych terenach dawno temu. I to nie w laboratorium, ale myślę, że pod jakimiś strzechami czy jakimiś dachami, gdzie ochrzczono to właśnie czarcim łajnem ze względu na zapach. Jest to bardzo intensywne w smaku i przypomina faktycznie cebulę i czosnek. Natomiast Ajurweda zna tę roślinę i stosuje ją od dawna jako lekarstwo tonizujące właśnie wątrobę i żołądek, czyli coś, co zachowuje się zupełnie inaczej niż czosnek czy cebula. No i są też osoby, które mają uczulenia właśnie na czosnek, na cebulę i my do takich osób należymy, a na pewno jedno z nas.
No właśnie, ja bardzo lubiłam jeść, ale zawsze mi szkodziła. Poza tym jest jeszcze jeden powód, dla którego nie warto. Wielokrotnie ludzie mówią, że po zjedzeniu czosnku, cebuli nie mogą się spotkać, żadnych, dokładnie, nie mogą żadnych biznesowych spotkań mieć, a oprócz tego no skóra, tak trochę z przymrużeniem oka, no dobrze, ale mimo wszystko ja na przykład wiem, że skóra tak samo, przecież przez skórę również oddychamy i inaczej pachnie.
Ze znajomymi. <laughs> To chyba tak z przymrużeniem oka, nie? Spotkajcie się z kimś, kto się najadł tak grosa z dużą ilością czosnku i cebuli <laughs> następnego dnia rano.
Czosnku, cebuli, tak, następnego dnia rano.
I zobaczcie, jak taka osoba paruje. No dobra, to są żarty tak naprawdę. My akurat pokazujemy, że można inaczej. Jak ktoś ma ochotę, niech sobie doda czosnku, cebuli.
To nie są żarty. Ja jestem zapachowcem.
A, no dobra. <laughs> Dodajcie sobie czosnku, cebuli tyle, ile chcecie do naszego jedzenia.
No.
Można to stosować wymiennie z asafetydą, której my używamy w naszej kuchni. Ale jak chcecie zobaczyć, jak się taką asafetydę przerabia na cebulę z dodatkiem białych części liści kapusty pekińskiej, to zajrzyjcie do naszych odcinków.